To, że coś jest legalne w Polsce, nie zawsze znaczy, że legalne będzie w innym kraju. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś o absurdalnych prawach w innych krajach, oglądajcie ten odcinek. Numer jeden. Klapsy. Szkolne kary cielesne są nadal dozwolone w dziewiętnastu stanach U S A, a w niektórych krajach rodzice nawet nie potrafią dać klapsa swojemu dziecku. Szwecja jako pierwsza wprowadziła zakaz używania pasa i linijki, którą bito po łapach w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. W niektórych krajach za podniesienie ręki na ucznia można zostać dożywotnio zbanowanym jako nauczyciel i trafić na długie lata więziennej odsiadki. Numer dwa. Konserwanty. B H A i B H T to popularne w kosmetykach konserwanty i przeciwutleniacze. Nie będę wchodził zbyt mocno w temat, niektóre nazwy są nawet trudne do wymówienia, ale ważniejsze jest to, że są one również rakotwórcze. Znajdują się one prawie we wszystkich opakowanych produktach spożywczych. B H A i B H T jest zakazane w ponad stu sześćdziesięciu krajach na całym świecie, ale nic się nie martwcie, to przecież jedzenie fast foodów zabija. Numer trzy. Guma do żucia. Czego nie robić na wakacjach? A to zależy od kraju, do którego lecisz. W Dubaju lepiej nie jeść makowca, a w Singapurze lepiej nie żuć gumy do żucia. Trzeba tam właśnie uważać na gumy do żucia. Są one zakazane, bo ludzie po spożyciu zamiast wyrzucić ją do kosza, wolą przyklejać je do ławek, stolików i innych przedmiotów. Tylko jeśli masz gumę do żucia na receptę od lekarza, to możesz ją żuć. Podobnie trzeba mieć przyzwolenie na przytulanie się w miejscach publicznych. To się może wydawać absurdalne, ale władze nie chcą siać zgorszenia. Zresztą w Singapurze obowiązuje także zakaz paradowania po domu nago, bo to w sumie pornografia. Dziwne imiona dla dzieci. Niektóre imiona w Danii są zakazane. Jeśli duńscy rodzice nie wybiorą imienia spośród siedmiu tysięcy zatwierdzonych przez rząd nazw, może być bardzo trudno z nadaniem imienia dziecku. Będzie potrzebna do tego specjalna zgoda kościoła i kilkanaście podpisów urzędników. Nowa Zelandia i Szwecja co roku natomiast dodają do swoich list tak zwane zakazane imiona dzieci. Zakazanym imionem jest tam na przykład V osiem oraz Superman, ale za to dozwolone jest natomiast imię dla dziecka, na przykład Google. Numer pięć. Obraza króla Tajlandii. W Tajlandii jest taki ustrój, w którym rządzi król. I teraz słuchajcie tego. Pewnie wielu z was kiedyś upuściło w sklepie czy to w domu monetę. W Tajlandii jest to surowo karane. Jako że na każdym bilonie znajduje się wizerunek króla, a upuszczenie go traktowane jest jako zniewaga, możecie trafić nawet na piętnaście lat do więzienia. To samo oczywiście tyczy się banknotów. Jeżeli już zdarzy się tak, że upuścicie jakiś banknot czy też bilon w Tajlandii, to może wam się jakoś upiecze, ale jeżeli przytupniecie na niego nogą, to macie przerąbane. Tam nawet najmniejsza krytyka jest zakazana. Choć sam król jest za zniesieniem takiego prawa, to nie chce tego robić parlament. Podobno to niezłe źródło zysków do budżetu. Jeżeli chcecie usłyszeć o innych absurdalnych zakazach, możecie mi napisać o tym w komentarzu i taki odcinek pojawi się na kanale jako druga odsłona. Zobaczymy, jakie będzie zainteresowanie taką tematyką, a tymczasem ja żegnam się z wami. Do usłyszenia. Cześć!